Jestem u Artura w Gdyni i oto armata, która rośnie w gruncie. Jak wiecie, ja często mówię, że armata w Polsce nie rośnie. Tutaj przykład, że akurat da się. Palma posadzona w dwa tysiące czternastym jako mała roślinka taka do kolana. Artur operatorem jest w tej chwili, także potwierdza na wszystko, jak powiem, że to kiwnie głową, że nie. Naliczyłem około trzydziestu liści. Pień piękny, a jednocześnie tych liści jest więcej widać niż pnia. Odwrotnie niż na ogół kupujemy, czy kupujecie, że wielki pień i trzy cztery liście. Jeżeli chcecie, armata tak, okrywamy tak, żeby nie traciła liści. No i będzie taka moc właśnie, wielka kula, wielka kula dookoła, nie tylko sterczące kikuty do góry. Brahea armata w Gdyni u Artura. Dodam, że Artur mówi, iż w tym roku siedem liści, a mamy połowę sierpnia.